Cześć Wam, pozdrawiam Was z jesiennego lasu i dzisiaj chciałbym Wam przedstawić kilka gatunków ciekawych grzybków, które z całą pewnością warto znać, więc zachęcam do oglądania. Nim jednak przejdziemy do materiału, to pamiętajcie, żeby nakarmić smoka mięsistymi i prawdziwymi grzybami. Czyli dajcie łapkę w górę oraz napiszcie komentarz. Są i one, czyli zwiastun jesieni. Tak, moi drodzy, właśnie są to opieńki wyrastające sobie właśnie na starym, zmurszałym drewnie, na jakimś ściętym drzewie, ale nie zawsze, bo czasami gdzieś przykryta jest jakaś gałąź i z tej gałęzi sobie potrafią wyrosnąć, więc nie zawsze wyrastają przy drzewie, ale jeżeli przy drzewie widzicie właśnie takiego grzybka, jest to grzybek wyrastający statnie, przyjrzyjcie się kapeluszowi, sam brzeg ciemny, ta część środkowa nieco jaśniejsza, a sam czubek wybitnie taki bardziej z łuskami. Jeżeli grzybek jest młody, to w ogóle widać same łuski, zaraz Wam i pokażę. Natomiast pod spodem no jest to grzyb blaszkowy. Z grzybami blaszkowymi należy uważać. Zobaczcie, ma także oczywiście tutaj pierścień, który no, słabo się porusza, bardziej jak o widzicie. Ja go potrafię zerwać, ale nie da się go w ogóle poruszyć. No i oczywiście czasami może być to grzybek troszeczkę robaczywy. Tutaj widzę, jakieś dziurki są, więc go zetnijmy. O! Tutaj nie wiem, czy będzie dobrze widać, ale też są okazy malutkich opieniek. Ja te nawet zostawię, bo są zbyt małe dla mnie. Ale gdzieś znalazłem też nawet taką opieńkę. No, niewprawiony grzybiarz nie polecam zbierać w takim stanie, bo można się pomylić. Zobaczcie, jak on wygląda. Pod spodem nawet jeszcze blaszek nie widać, bo on się dobrze nie rozłożył. Ja co do zasady generalnie staram się takich grzybów nierozłożonych raczej nie zbierać. Tylko że opieńki rosną tak statnie, że czasami się gdzieś chapnie i duże grzybki, i małe grzybki, więc akurat tego mam. Przechodzimy do zbiorów. Tutaj wielu grzybiarzy rzuca się na tego grzyba, myśli, że to może są opieńki albo coś, ale moi drodzy,
W młodym stanie to nawet wygląda jak borowik.
tutaj nawet go ktoś powywalał. Pewnie zobaczył sobie ładny grzybek, ale moi drodzy, to są rycerzyki. One nie są jadalne, więc ich nie zbierajcie. One są takie w zależności, tutaj jest taki nawet czerwieńszy bardziej jest, tak, bo ten jest młody, no ale mówię, teraz padało w lesie i takie się zrobiły wszystkie te grzyby jaśniejsze. Rycerzyk. Pamiętaj o tym, że nasz kanał to nie tylko grzyby, ale także dzikie rośliny jadalne. W tym miesiącu ruszyła sprzedaż roślinnych fiszek, czyli programu do nauki dzikich roślin Polski. Możesz je zakupić razem w pakiecie z e-bookiem, czyli Atlasem Dzikich Roślin Polski. Oczywiście, jeżeli już posiadasz nasz atlas, no to obowiązuje dla Ciebie cena promocyjna na fiszki. Gorąco zachęcam, żeby się zapoznać. Link znajdziecie w przypiętym komentarzu i opisie tego filmu. Z daleka wyglądają na ładne grzybki, które chcielibyście mieć w koszyku, No ale sprawdźmy tak na dobrą sprawę trzon. Co to jest za grzybek, bo tak to ciężko powiedzieć. Jakiś pająk chodzi. A kisz. Dopiero ja sobie jak takiego grzybka zobaczycie sobie z spodu, zobaczcie, jak fajnie sinieje. No i pod spodem jest czerwonawy. Niektórzy boją się czerwonych grzybów, bo powiedzą, że to szatany. Ale moi drodzy, to jest, moi drodzy, akurat borowik ceglastopory, grzyb jadalny, którego można jak najbardziej zbierać. Przepraszam, ale teraz tak się pozmieniała systematyka tych grzybów, że już mam w głowie stare nazewnictwa wciąż. Jego cechą charakterystyczną jest to, że na trzonie ma taką charakterystyczną cegiełkę. Jeżeli miałby jakieś na przykład ponure, jakieś linie, nie takie cegiełkę jak grysik taki, no to byłby to modroborowik ponury. No i możemy sobie takiego grzybka zbierać. Piękny. Pierwszy raz go tutaj widzę. Jest i on, czyli jeden z najbardziej pożądanych grzybków dla grzybiarzy. Chyba <laughs> przedstawiać go wam nie muszę, bo wszyscy go dobrze znają i szanują. Więc chwila próby. Sprawdźmy. Aha, zdrowy, zdrowizna, moi drodzy. Bierzemy. Jednak troszeczkę pochwaliłem, ale jest troszeczkę robaczywy, więc musimy go ściąć. Robaczywy. No, niestety troszeczkę go musieliśmy ściąć, ale tutaj już jest zdrowiutki. No i znaleźliśmy, moi drodzy, bardzo ciekawego grzybka. <laughs> Ktoś by powiedział, co to za trójaki pokazuje. Ale moi drodzy, jest to grzybek jadalny. Zobaczcie, pod spodem ma takie charakterystyczne kolce. No i ogólnie jest takiej galaretkowej konsystencji. I moi drodzy, jest to galaretek kolczasty, wyrastający na obumierającym drewnie. W tym przypadku akurat na wyciętej sośnie. Galaretek kolczasty jest jadalny nawet na surowo, ale ja polecam go sparzyć. Ostatnio próbowaliśmy go dodawać do śląskiej szpajzy. Jest to taki, bym powiedział, deser, czyli można tego grzyba spożywać na słodko. Niektórzy mówią, że smakuje jak ostrygi, ale w moim odczuciu ktoś się sromotnie pomylił, bo ten grzyb po prostu smaku jakiegoś szczególnego nie ma. Coraz częściej go po prostu widuję. Bardzo fajny grzybek. No i znaleźliśmy lakówkę ametystową, taki fioletowawy grzybek, który mówi się, że wyrasta na glebach przeazotowanych.
Lakówka ametystowa ma taki długi, bardzo długi korzonek. Generalnie jest to grzyb, który się charakteryzuje głównie kolorem fioletowym. No, często jest taki ciemnofioletowy, ten mamy akurat okaz jaśniejszy. W lesie ostatnio jest bardzo mokro, padało, więc te barwy mogą być troszeczkę odbiegające od stanu, gdy jest sucho. Jest to grzyb blaszkowy, ale bardzo charakterystyczny. Jest to oczywiście grzyb jadalny, ja go kulinarnie zbieram, ale musicie z nim uważać, ponieważ on bardzo często jest robaczywy i tego praktycznie nie widać, bo grzyb jest malutki, to nawet nie widać, czy jest robaczywy, ale jeżeli się przyjrzycie, zobaczcie te dziurki na samej górze. Tak? Rozerwijmy go i zaraz zobaczmy, jak wygląda w środku. Ten grzybek po lewo jest całkiem spoko, ale po prawo już siedzą robale, więc musicie bardzo uważać. Te lakówki są grzybami małymi, a w nich kryją się właśnie tutaj gdzieś robale, więc trzeba bardzo z tym grzybkiem uważać, jeżeli chodzi o to, żeby go bezpiecznie można było spożywać. Lakówka ametystowa, grzyb jadalny. Mówi się, że lakówka ametystowa wyrasta na grobach zmarłych. Jest to taki, bym <laughs> powiedział, wskaźnik i identyfikator tego, że może ktoś tutaj jest zakopany. Oczywiście mam rękawiczkę, grzybów w rękawiczkach generalnie nie zbieram, ale trzymam gimbala, więc nie chcę go ubrudzić. Dlatego wybaczcie moją rękawiczkę roboczą. Już przekładam rączkę, żeby nie było jej widać. Generalnie lakówka ametystowa wyrasta jednak mimo wszystko na glebach o zwiększonej ilości azotu w glebie. Niekoniecznie muszą to być zwłoki umarłych. Moi drodzy, to nie jest czubajka kania. W żadnym wypadku nie zbierajcie takich miniaturowych czubajek z myślą, że jest to czubajka kania. To nie jest czubajka kania. Zatem zostawiajcie te małe, czubajko podobne w spokoju, bo możecie się po prostu zatruć. Co się tyczy czubajek, to właśnie z Dagmarą zaobserwowaliśmy fakt, że na jesień w lesie jest bardzo wiele podobnych grzybów. Nie wszystkie to są właśnie kanie. Są to, moi drodzy, różne gatunki grzybów, a także nawet różne rodzaje grzybów. Dlatego trzeba bardzo uważać. Pamiętajcie, kania zawsze pachnie, zawsze przyjemnie pachnie. Natomiast jeżeli nie pachnie, to nie jest to po prostu kania. Kania musi pachnieć wyraziście, mięsiście i przyjemnie. Oczywiście nie oznacza to, że wszystkie grzyby, które są podobne do kani, są niejadalne, ale istnieje bardzo duży problem w ich identyfikacji, więc jeżeli się na nich nie znacie, to po prostu omijajcie szerokim łukiem. Jak dla mnie kanie najlepiej to się zbiera późną jesienią, w lato, wtedy jest faktycznie wysyp czubajek kani, a na jesień one się pojawiają, ale właśnie mają dużo sobowtórów, tak jak Putin.
Ostatnio oczywiście zamiast czubajki kani nazbierałem sobie czubajki gwiaździstej. No i moi drodzy, także jest to grzyb smaczny, jadalny i fajny. No ale musicie pamiętać o tym, żeby umieć go poprawnie zidentyfikować, co nie jest takie proste. Natomiast te czubajki gwiaździste nie pachną, nie mają zapachu kani. Tego grzyba pewnie każdy z Was kojarzy, bo bardzo rzuca się w lesie w oczy, ponieważ jest dużych rozmiarów. Jest taki biały, brudno-biały, żółto-biały bym nawet powiedział, z takim charakterystycznym zagłębieniem w środku. Tutaj sobie zobaczcie, wyjmijmy sobie liście. No i teraz to nie jest stary okaz, zaraz Wam pokażę troszeczkę młodszy. Jest to grzyb blaszkowy, który po uszkodzeniu wydziela białe mleczko. Zobaczcie, tutaj jest białe mleczko. Aktualnie tego grzyba nie nazywa się mleczajem chrząstką, tylko mleczajowcem chrząstką. Najbardziej podobny do niego grzyb to mleczaj biel. Mleczaj biel jest grzybem jadalnym, przez niektórych uważany za grzyb smaczny, natomiast mleczaj chrząstka jest piekący oraz cierpki w smaku. Natomiast nawet w przypadku jego czytałem informację, że Rosjanie jedli na przykład tego grzyba po ukiszeniu, po ugotowaniu, po pokrojeniu na małe plasterki i dokładnym wysmażeniu. Niektórzy też się chwalili, że go próbowali. Niektóre osoby też mówiły, że na przykład a mój dziadek go jadł i go sobie bardzo ceni. Pytanie właśnie, czy przypadkiem nie zbierał mleczai bieli. Natomiast ja na bazie tych doświadczeń, że niektórzy jedli, postanowiłem sprawdzić i go spróbować. Moi drodzy, obgotowaliśmy tego grzyba co najmniej 30-40 minut. Następnie wodę odlałem, pokroiłem go na bardzo małe kawałeczki i usmażyłem na maśle, na którym wcześniej smażyłem rydzę. Myślałem, że po prostu rydzami uszlachetnię mleczaja chrząstkę, ale niestety się nie udało. Troszeczkę taka delikatna gorycz została, niewielka, ale jednak mimo wszystko moim zdaniem ten grzyb po takim usmażeniu był praktycznie bez smaku. Wcześniejsze smażenie rydzów go nawet nie uszlachetniło, więc to nie jest grzyb trujący, ale jest to grzyb, moi drodzy, raczej o małej wartości kulinarnej. Bo warto pamiętać, że ten grzyb nie ma w sobie jakichś toksyn, które mogłyby Wam na przykład uszkodzić wątrobę, natomiast jest po prostu niesmaczny, bo cierpki i gorzki. Zobaczcie, kogo tutaj mamy. Taki niebieściutki grzybek. Ten jest, prawda, troszkę jaśniejszy. Zabierzmy z niego listek. Aparat odwzorowuje, że prawie jest biały, białawy, ale on w rzeczywistości jest taki niebieskawy, bardziej jak ten po lewo. I jest to, moi drodzy, pierścieniak grynszpanowy. Tnijmy sobie jednego grzybka.
Na górze ma takie białe kropki, takie bym powiedział troszeczkę jak muchomor, tylko że troszeczkę już je pozmywał deszcz, ale one gromadzą się bardziej przy brzegu kapelusza. Jest to, moi drodzy, grzyb blaszkowy, jak widzicie, z takim wyraźnym pierścieniem. Ale przede wszystkim jest to jeden z niewielu niebieściutkich, niebiesko-żółtych grzybków. W dodatku jest to grzyb jadalny. Skórkę kapelusza ma jak maślak, zatem trzeba było się jej było pozbyć. Smakowo nie jest to grzyb najsmaczniejszy, więc tak na dobrą sprawę wezmę sobie tylko tego, którego obciąłem, żeby wam po prostu pokazać, a reszta sobie gromadka zostaje.
Dziękuję Konradowi, Łukaszowi, Tomaszowi, a także Pawłowi za wsparcie naszej twórczości przez serwis Patronite, a także Michałowi za wsparcie naszej twórczości przez serwis YouTube. Bez Was nasze treści prawdopodobnie by nie powstawały.